Noszą nam pasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, to za naszą Polskę idą w bój.
Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają zza płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, to za naszą Polskę idą w bój.
Nie mają już formy, nie włóczy i róg, na śmierć im pod
Się miota,
lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój
Piechota ta szara piechota. Maszerują
strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój.
A przed nimi drzewa
Salutują,
to za naszą Polskę
idą w bój.
Znajdujemy się na sali prób Orkiestry Koncertowej Reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego przy ulicy 11 listopada w Warszawie. Aktualnie przygotowujemy się do szeregu koncertów, które w najbliższym czasie mamy wykonać. Bardzo często w naszych programach zamieszczamy dwa utwory, które bliskie są każdemu żołnierzowi. Jest to przede wszystkim pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego, która bliska była także Józefowi Piłsudskiemu, a także Szara Piechota. Nowe opracowanie tego utworu właśnie ostatnio pozyskaliśmy i ten utwór mogliśmy też Państwu zaprezentować w trakcie naszej próby.
Swoją edukację muzyczną rozpocząłem w wieku 8 lat w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Jastrzębiu-Zdroju, w moim rodzinnym mieście. Pierwszy stopień szkoły muzycznej ukończyłem jako skrzypek. Po edukacji w Jastrzębiu-Zdroju przyszedł czas na naukę w Państwowej Ogólnokształcącej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Bielsku-Białej, podczas której miałem okazję wziąć udział w międzynarodowych warsztatach muzycznych Idlewild Los Angeles w Kalifornii. Kolejnym etapem edukacji była Akademia Muzyczna w Krakowie, którą ukończyłem z wyróżnieniem w klasie puzonu pana profesora Zdzisława Stolarczyka.
Na czele naszego zespołu stoi pan dyrektor, komandor Jarosław Rywalski i generalnie mamy takie cztery duże komórki artystyczne, które realizują zadania muzyczne. Jest to orkiestra symfoniczna, jest to orkiestra nasza koncertowa Dęta. Mamy całą grupę solistów, których mamy do dyspozycji oraz balet. Oprócz baletu jeszcze nie możemy zapominać o chórze, który w tej chwili bardzo dużo ma zadań i też występuje w naszych strukturach i też czasami występuje razem z nami. W związku z tym aparat wykonawczy jest rzeczywiście bardzo duży. Tych podmiotów wykonawczych jest sporo.
Muzykiem orkiestry koncertowej Reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego w Warszawie jestem od ponad 2 lat. Trafiłem do orkiestry z bogatą historią, do orkiestry z tradycjami, do zespołu fantastycznych ludzi, wybitnych muzyków, znakomitych instrumentalistów. Orkiestra koncertowa jest zespołem wyjątkowym między innymi przez to, czym zajmujemy się na co dzień. Głównym naszym zadaniem jest uświetnianie różnego rodzaju uroczystości, świąt, ważnych wydarzeń poprzez dawanie koncertów, które zawsze są barwnym widowiskiem z udziałem solistów, baletu czy chóru reprezentacyjnego zespołu artystycznego Wojska Polskiego.
Dysponujemy szerokim wachlarzem repertuarowym i to jest właśnie bardzo ciekawe w naszej orkiestrze, że w zależności od potrzeb organizatora, czy też jakby zamawiającego nasz koncert, jesteśmy w stanie dostosować nasz repertuar do zapotrzebowania. I tu mamy bardzo szeroki wachlarz z racji, że jesteśmy orkiestrą i jedyną orkiestrą w Wojsku Polskim koncertową dętą. Możemy zaprezentować zarówno muzykę polską klasyczną, jak i muzykę filmową, jak i z baletem utwory musicalowe. Bardzo, bardzo szeroki wachlarz, którym dysponujemy, powoduje właśnie tą naszą atrakcyjność na rynku.
Zespół przede wszystkim kultywuje tradycje historyczne, patriotyczne. To jest nasza misja, którą niesiemy do narodu, aby wesprzeć, umocnić i kultywować naszą historię, naszą tradycję. To jest nasz cel. Idąc za tokiem myślenia i wytycznymi, jakimi został obdarzony reprezentacyjny Zespół Artystyczny Wojska Polskiego, Józef Piłsudski powiedział, że nasza praca jest taką misją ku pokrzepieniu serc.
Jako że w większości jesteśmy zawodowymi żołnierzami, oprócz wcześniej wspomnianych czekają również na nas zadania typowo wojskowe. Mam tu na myśli m.in. treningi strzeleckie, sprawdzian ze sprawności fizycznej czy inne szkolenia o charakterze typowo wojskowym. Aby zostać muzykiem, żołnierzem Orkiestry Wojska Polskiego, trzeba ukończyć podwójną ścieżkę edukacji. Jedną z nich jest trwający 7 miesięcy kurs podoficerski w Szkole Podoficerskiej Wojsk Lądowych w Poznaniu. Drugą z nich, znacznie dłuższą, bo trwającą w zależności od wyboru cyklu od 15 do nawet 17 lat, ścieżka edukacji muzycznej, czyli nauka gry na instrumencie, nauka przedmiotów ogólnomuzycznych.
Potencjalni kandydaci do naszej orkiestry muszą oprócz miłości, która się charakteryzuje w grze na instrumencie, być zdeterminowani, żeby rzeczywiście chcieć do nas wstąpić. Nie jest to takie trudne. Należy ukończyć albo szkołę muzyczną, rzeczywiście być dobrym w swoim fachu, charakteryzować się dobrym zdrowiem, bo też musimy przejść tą ścieżkę komisji lekarskiej. Nasze działania przede wszystkim są sprofilowane na działania artystyczne, to znaczy my przede wszystkim gramy koncerty i wykonujemy te koncerty w nieco innym instrumentarium niż standardowa orkiestra dęta. Mamy to instrumentarium dużo bardziej wzbogacone, chociażby tutaj o harfę, w której normalnie w normalnej orkiestrze dętej nie odnajdziemy, czy o kontrabas, czy o szereg instrumentów dętych drewnianych typu oboje, fagoty, które normalnie w marszu nie występują. U nas one są w całej palecie i dzięki temu właśnie zwiększamy atrakcyjność, możliwości naszej orkiestry.
Pamiętam siebie przy takiej sytuacji, <laughs> kiedy śpiewaliśmy w kontuszach pierwszą część koncertu i należało się szybko przebrać.
Mieliśmy pod spodem kostium Piłsudskiego, buty były czerwone do kontusza, więc szybko trzeba było zrzucić i w pewnym momencie już stoję do wyjścia, do pierwszej brygady, zadowolony, i słyszę z kulis: Janek, buty! <laughs> Spojrzałem w tym momencie na buty, miałem czerwone buty takie od kontusza. Gdybym wyszedł, założę się, że to byłoby najweselsze wykonanie <laughs> marsza pierwszej brygady.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska nuta, legiony to zwycięzców głos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Mówili, żeśmy stumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Laliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi Bóg. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.